Widzowie, przed chwilą, przed odcinkiem zebraliśmy plon, zebraliśmy plony. Teraz jedziemy na stajnię, żeby właśnie te plony odwieźć i do...
Daj mi porozmawiać z wnuczkiem, właśnie po coś chyba podjechaliśmy pod tą szkołę. A, siemanko widzowie.
Słyszałem z tym wnuczkiem. Mój wnuczek, za moich czasów to się do szkoły nie chodziło, tylko podczas pierwszej wojny światowej w piwnicach się uczyło. A teraz te szkoły nowoczesne wybudowali.
No za moich też nie.
Za moich czasów, jak jeszcze przed pierwszą wojną było, to było to wielkości jakiego najmniejszego garażu świata była jedna klasa, jedna szkoła.
Czekaj chwilę, muszę porozmawiać z wnuczkiem, zaczekaj.
A teraz, a, w, a podczas pierwszej wojny światowej to w piwnicach się uczyło.
Okej.
A teraz to kurde, wybudowali te szkoły nowoczesne. Jakiś woźnych dodali.
Okay.
Za moich czasów to dzieci same sprzątały, a nie jacyś woźni, którzy sprzątają za dzieci.
Okej, szybko idź po mnie, gdzie ty jesteś? A ty zapomniałeś, że dostałeś yy, yy, głos przecież?
No nie, ja po-, jak ja opowiadam o swoich starych latach, to zawsze mówię takim głosem, to się nie dziw.
Wiem, ja też, no ale dostałeś nowe struny.
Poczekaj, źle... Nie, mi zostały strony wycięte i wyłożone metalowe. O, za moich czasów to w ogóle takich stodół nie było. Za moich czasów to był, był patrz, był tutaj taki jeden płot, tu drugi, tu trzeci, tu czwarty. Tu się zbierało kukurydzę, się wkładało. Tu domek taki też czerwony, ale nie taka stodoła. Na, na górze zawieszony dzwon i się rzucało w niego kamieniem, żeby wiedzieli, że się przyjechało. No i, no i się wchodziło wtedy, nie? Dobra. Odkładamy, dobra, dobra.
A widziałeś tam takiego, yy, a widziałeś tam takiego pana?
Gdzie?
Jak to nie? To ty nie dowidzisz?
No nie, ja, ja się, ja się zająłem kukurydzą.
Ty chyba zapomniałeś.
Nie.
Ja byłem w tej mini stodole wtedy.
Ale jakiej stodole? Ja nie mówiłam o żadnej stodole.
No, w tej małej stodole, co powiedziałeś.
W tym płotku takim? W tej zagrodzie?
Tak, no.
A. No to, no to kumpę lat w takim razie.
To ja wtedy też tam stałem. I cię tam widziałem. No wiem, ja, ty nie pamiętasz, a mi wnuczek codziennie to pokazuje.
Twój wnuczek to ci wypomina wszystko, a mój wnuczek teraz w piwnicach się uczy. Oj, oj, to auto zepsute.
No twój tak, a mój nie. Co, co ty zrobiłeś?
Za moich czasów, za moich czasów te auta się tak nie wywracały. Za moich czasów te auta to były... Dobra, nie, nie, dobra. Matko jedyna, ja idę podlać tutaj.
Dobra. Jeszcze na dół idę podlać. Na sam, samiutki dół. Dobra, słuchaj, mam dynię, to dynię do ciebie przyniosę zaraz na farmę, okej?
Ej, Zbyszek, a dasz mi współlokatora, czy jakoś tak?
A gdzie ty polazł?
Ja tutaj jestem.
Gdzie? Nie widzę cię.
Na górze.
Nie widzę.
A gdzie ty na dole?
Ja jestem na ulicy.
Aha, to ja do ciebie idę.
Gdzieś ty? O tu! Dobra, masz.
Daj mi
Masz psu, poczekaj. No żeż, masz tego współlokatora.
Dzięki.
W ogóle mi wnuczek takie coś załatwił, słuchaj. A to się cieszyć. Żyć. Żyć, nie umierać. Bo, no, normalnie. To naprawdę, żyć, nie umierać, oj. Ale w ogóle moje życie to cudne. Tylko jakby tych wynalazków, jakby zostawili na tym świecie stare czasy, to by na pewno ten świat był jeszcze lepszy. Jeszcze bardziej lepszy w sensie.
Ej, Zbyszek, bo coś się stało.
Ej. Coś się stało.
No wiesz, jakby, no widzisz.
No.
O, dzięki, dzięki.
Chodź. Chodź na górę. Słuchaj, ja do ciebie na farmę przynoszę.
No bo wiesz, takie czasy.
Przyniosę tutaj dynię, bo ja mam dla ciebie dynię. To ci tu zasadzę.
Okej, spoko.
Ja ci zasadzę w ul- twoich ulubionych miejscach. Czyli w, tam, gdzie trawa, tam dynia. Czyli prawie cały dom w dyni masz.
To dzięki.
Dobra, masz zasadzone. A to słuchaj.
Dzięki.
Zbyszek, chodź może pojedziemy kupić nowe plony.
No.
To zasiejemy nowe rzeczy nowe. To auto. Za moich czasów to to były auta takie, że się w ogóle wywalać nie wywalały. Bardziej zwrotne były. Te, a teraz jakieś babakini.
A ja nie wiem, czemu to auto potrafi latać.
Czemu to auto? No bo takie wtedy zastosowania były. Się pióra przyczepiało i latało. A teraz to klikało się H i latało. A kiedyś to trzeba było rękoma machać, a w rękach pióra były. A teraz wynaleźli
No.
tą kupę jakąś. Słuchaj, poczekaj tutaj w aucie, ja kupię nasiona. Dobra, mam nasiona.
Ja dostałem tak w ogóle jakąś tabletkę od lekarza i muszę ją zjeść.
Ja też właśnie dostałem tabletkę, ja dostałem całe, całe pudełko tabletek.
Am, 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 am.
Yy, I ja i o, codziennie, codziennie mam, je, co dwa dni mam jeść jedną.
Ode mnie.
Ja wczoraj zjadłem.
Okej, ja właśnie, ja właśnie ją zjadłem. I co jest? Co się tutaj dzieje?
Co się u ciebie dzieje?
Co się ze mną dzieje? Ojoj, co się ze mną dzieje?
Dobra, chodź do szpitala. Jedziemy do szpitala. Je...
Co się...
Słuchaj, poczekaj, bo, bo ci... Współlokator. Bo...
Zamieniłem się w dziecko!
Do szpitala!
Boomer!
Do szpitala!
Boomer! Boomer! O nie! Zamieniłem się w dziecko! Co się ze mną stało?
Wypier... Wypierdalaj. Dobra, szybko, szybko, na salę operacyjną, na salę operacyjną. Dawaj, weź tu, usiądź.
Zamieniłem się w dziecko!
Dobra. Trzeba cię traktować tak, jak każdy dziecko traktuje. Wiesz, jak ludzie traktują dzieci.
Wiem, ale no co to mi daje?
Za moich czasów to się...
Ja jestem silny, ja jestem ze stali, bo ja dalej dziadek, ale mały.
Słuchaj, ja mam... <laughs> Ja mam klaty ze stali.
No ja też.
No dobra, powinieneś już być duży. Powinieneś się zaraz większy. Poczekaj, zjedz tą dynię. Dobra, zjadłeś, okej. O. No, mówiłem. No, to chodź.
O, dzięki.
Chodź.
No wreszcie. Za moich czasów to takich rzeczy nie było. Za moich czasów młotek to się nazywał skotek.
Za moich też, ale mi tam wnuczek czasem mówi, opowiada o takich rzeczach, słuchaj. O, no jedź.
Ale to szybkie.
O wiesz, to wtedy było najszybciej, a teraz jakieś babagini wymyślili. Och ty. Aż... Za moich czasów to było żyć nie umierać. Za tych czasów jest żyć nie umierać, jednak więc trochę umierać.
No.
Gdzie na środku drogi stawać będziesz? Za moich czasów to też na środku drogi, ale o tak. A nie. Poczekaj, bo jakaś jakaś dziewczyna mi wsiadła. Co to ona ma na uszach? Słuchawki? Sykawki? Ona ma, sy- ona ma jakieś sykawki.
Ona ma żygawki.
Żygawki? Pierwsze słyszę o takim czymś.
No ja też. Żygawki.
Ale no co, ja ci tam idę podlać w tym domu nowoczesnym.
Ej, dobra, słuchaj. Usłyszałam, że mogę mieć już upgrade. To słuchaj. Robimy upgrade chyba, nie?
No. A ty, Minionku, to co tutaj robisz?
Słuchaj.
Mi się same.
Mój upgrade to będzie ekstra upgrade. Nie wiem nadal, co to znaczy ekstra, ale wnuczek mnie nauczył, że zawsze jak coś jest fajne, to się mówi ekstra. Że w sensie jak się nazywa, że coś jest bardzo fajne, to się mówi ekstra. Więc ekstra to chyba znaczy bardzo fajne.
No właśnie, tak też myślę.
Poczekaj, słuchaj. Zaraz przyjdzie do ciebie mój wnuczek, ja jadę do domu rodzinnego, zaraz do ciebie przyjdzie mój wnuczek, okej? Zaraz do ciebie przyjdzie mój wnuczek, okej? To go ugość.
Okej.
Poczekaj, ja siebie wyciszę na razie w WhatsAppie. Widzowie, ja zrobię mu pranka i to ja będę tym wnuczkiem. Dobra, słuchaj, ja jestem już w domu rodzinnym. Nikodem, to słuchaj, zaraz do ciebie, zaraz do ciebie mój wnuczek przyjdzie.
Okej. No.
Jakby co, to...
A on wie, gdzie ja mieszkam?
Tak, bo on nie raz u mnie był. On jakby co...
To wie, że naprzeciwko.
On jakby co też nosi okulary.
Aha.
Takie same jak ja. Bo ja, bo ja mu kupiłem.
Bo pewnie to będziesz ty.
No co ty? Ja w domu rodzinnym jestem.
No na pewno. Na odcinku to jakoś tak, tak mnie wnuczek nauczył, to zobaczę już sobie. I ja głosuję, że to ty się przebierzesz za swojego wnuczka.
Co ty gadasz?
No, zobaczymy. Zobaczymy, bo jest nowa technologia, to ja ciebie przebadam. A znaczy twojego wnuczka. <laughs> Gdzie jest twój wnusio? O.
Dzień dobry.
To on.
Dzień dobry. I pan się nazywa pan Gieniek?
Aha. A pan to się nazywa pan Czari dwa tysiące piętnaście P L.
Nie, ja się nazywam Eryk.
Tak, Eryk, Eryk i Zbynio to, to są ci sami ludzie. Tak, już znam te twoje numery.
Ej, pan... Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Pan Zbyszek to jest mój wujek. Ty masz farbki? Ty masz farbki? Mogę coś namalować?
Tak możesz.
To namaluję dupę. Nie no, żartuję, namaluję.
A co jeśli zrobię tak, od razu usłyszę Zbyszka, który krzyczy.
Nie. Widzowie, to nie jest to wymyślicie. Patrzcie. To nie jest to, o czym wy... To nie jest to, o czym wy myślicie. Bo ja robię motylka. Nie wyszło.
To czekaj, już znam te twoje numery, Zbyszek.
Dobra. Zbyszek jest w domu moim, a ja jestem u pana na rowerze przyjechałem. Jakie pan ma kanały?
To wchodź tutaj, to wchodź tutaj na górę do drabin, na drabinę.
Ma pan jakąś... Daj mi współlokatora, panie, panie Gieniu.
Bo cię źle potraktuję.
Daj mi, panie Gieniu, współlokatora.
Chodź na górę!
Jestem na górze, ale daj mi współlokatora.
Ale ty zaczekaj. Masz zaczekać.
Dobra, czekam. Czekam.
Czekasz?
<clears throat> Czekam.
To se poczekaj.
Jestem, jestem obok ciebie i czekam.
Wiem, widzę cię.
Przestań, chłopie.
Co tutaj się dzieje?
Oszalałeś.
Co to ma być?
Dom będziesz podpalać.
Nie podpalam domu. Widzisz, nic nie trzymam. A, co się tutaj dzieje?
A czemu akurat tam, gdzie stoisz, tam się pali?
Nie wiem.
Matko jedyna.
Panie! Rozpre- rozprzestrzenia się.
Już nie ma. Teraz na górze tylko. Proszę, ugasiłem panu.
Dziękuję, dziękuję wnu- y, a, panie Zbyszku.
Y, no jaki panie Zbyszku? Ja jestem Eryk!
Panie Zbyszku?
Ja jestem Eryk!
A, przepraszam, przepraszam.
Dajesz mi pan w końcu współlokatora? No ja nie wierzę po prostu.
Tak, już ci daję.
Ci się nie przestaje palić chałupa. Jeśli raz panu się coś podpali, to ja stąd wychodzę i skarżę wujkowi.
Dobra, dasz, dasz mi w końcu współlokatora? Albo nie będziesz już kolegą pana Zbyszka.
Okej, już, zaczynam. Daj ci współlokatora, ale jak uciekniesz, twój wujek się dowie albo zakończę jego odcinek.
Dobra.
Masz tego współlokatora i lataj po domu. Ale wyjść nie możesz, bo zobaczysz.
A, okej. Jakie ty masz kanał?
Oglądaj sobie co zechcesz. Obojętnie dla mnie. Możesz sobie co chcesz oglądać, a ja tutaj ciebie pilnuję. I jak uciekniesz, twój, y, y, twój y, wujek Zbyszek...
To ja będę oglądać rzeczy dla dorosłych.
Aha, okej, dla mnie y, obojętnie.
Ej, słuchaj, bo mi, bo do mnie wujek zadzwonił na iPhone'a, żebym już wracał swoim rowerem.
Okej, no to wracaj do wujka. Pa!
Do widzenia.
Do widzenia.
Zaraz do pana powinien, za pięć minut będzie u pana pan Zbych.
Okej, to dobrze. Wreszcie Zbyniu wróci. A nie. Dziecinada. Nie. Ciężko jest dopilnować. Co się tutaj stało?
Widzowie, prank udany. Nikodem,
No.
jakby co w tym momencie jest cięcie. To nieprawda, to znów prank.
Okej.
I bo pan, bo chodzi o to, że ty musisz udawać, że, bo ja tak naprawdę to ja byłem właśnie tym, ale ja wstawiłem twój, ale ja,
No wiem, no wiem, no bo ja...
ale ja wstawiłem twój ekran i widzowie widzieli to, co jest na twoim ekranie. Jakby co.
W jaki sposób?
No, że masz free, no bo kupiłem sobie freecama, no i nagrywałem wszystko. A, a tym, a tym, a tym y, moim wnukiem był mój kolega Ma, był Ka, Maciek, Maciek był. Jakby co.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Ale kim?
Koniec cięcia, koniec cięcia. Ej, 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 ej. Był u ciebie, był u ciebie Er- Eryk?
Tak, a czemu, y, y, a czemu on taki niegrzeczny?
Czemu on taki niegrzeczny? Co ty gadasz?
Opa-
Chłopie, on ma dopiero osiem lat. A poza tym, za moich lat to taka młodzież to było, to było zwykłe dziecko. Za moich lat nie było grzecznych dzieci. Za moich lat były tylko średnie i niegrzeczne. Słuchaj, to był mój upgrade, tak więc widzowie, to by będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek z serii, bo to był mój upgrade, tak więc trzymajcie się do następnego odcinku.
No to... No.
Narka. No pożegnaj się, Gieniek.
A!